Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób montować samemu siatkę. Tak więc zapraszam do oglądania, w jaki sposób to można zrobić samemu. Wszystko będzie pokazane, tak więc zapraszam. Dobra, mam to przełożone na razie. Ten pierwszy jest najgorzej ustawić, bo się to buli najczęściej. Na drugim to już idzie po prostu owinąć to po prostu wokół stempla i wtedy już łatwo idzie. E, tak, rzuciłem to trochę na ziemię i trochę to tam naciągłem. Przeciągłem tak, żeby mi to wystarczyło do tego miejsca. E, I teraz tak, zaczynam tu od dołu samego. Tak więc zakładam kamerę. W ogóle wam powiem, dzisiaj ta pogoda jest normalnie niemożliwa. Przed chwilą pisało, że ma być ulewa, a to znowu słońce świeci. I nie wiadomo, czy jechać do domu, czy pracować. Dobra, wracamy do tematu. Tu mamy ten kawałek, myślę, że to dobrze widać. I to. E, tu jest sam dół, jak widzicie, to jest ten początek, co były te haczyki. Ten dół do środka mniej więcej nadaję tutaj. Jeśli się uda, to może nawet razem z tym to nabiję. Pomiędzy dwa T. Wbijam. No, tak. Tak, żeby wam to nie uciekło w ten sposób. W ten sposób to zaznaczę sobie. Dobra. I teraz te dwa. Jest to konieczne, nie jest to konieczne. Ja sobie to zwinę, żeby to było po prostu mocniejsze. W ten sposób skręcę to sobie, że dodatkowo to jeszcze jakby trzyma. Możecie to nawet, wam powiem, skręcić i po prostu przechylić tutaj w dół. Możecie to obciąć. Ja to sobie tak zrobię. Nikomu tutaj nie będzie przeszkadzać. I teraz tak, dobra. Dolną mam. Teraz chwytam za górną. Nie chwytam po kolei, tylko chwytam za górną, żeby to naciągnąć, napiąć. I to samo. Te samo miejsce. Możecie troszkę z boku. Biorę. Powiem wam tak, no ogrodzenie, robota ogrodzenia jest dowolna. Każdy robi różnie. Ja wam pokazuję to w taki sposób, jaki ja to robię. Znowu tu naciągam. Biję sobie to, powiedzmy, tak w poprzek. Troszkę może jeszcze wyżej, żeby to bardziej napiąć. Od dołu do góry ciągnę. I tak robię w zasadzie z każdym.
E, wiadomo, lepiej się to robi w dwie osoby, ale czasem nie idzie, więc trzeba sobie samemu poradzić. Robię to w ten sposób, że chwytam to od dołu. Zawsze wychodzi mi to tak, że na filmie muszę pięć razy poprawiać się, a kiedy robię sam, to wystarczy mi to raz chwycić i jest ok. Albo się pomylę na filmie i możemy to tak zwinąć. No, palik się trochę rusza, no ale też to nie jest metalowy słup, więc nie ma co cudów oczekiwać. Tutaj również to samo, skręcę to sobie. Poskręcam dodatkowo, owinę. Może mogę trochę tego mniej robić, ale tak, niech to jest. Chlupnąć, żeby się nie zahaczyć tym. No i teraz mamy napiętą, teraz po kolei następne. O, kurczę, kamerę uderzyłem. Kameruje mi, muszę zobaczyć. Dobra, filmuję. Teraz tak. Jak wam powiedziałem, możecie co drugą. Ja teraz zrobię to. O, patrzcie, znowu się zaplątałem. Ja zrobię teraz to na odwrót. Zrobię to co, co trzecią. Tam, gdzie już nie ma. No odmiany, po prostu, żeby chwyciło te, których nie trzyma. Czyli w ten sposób naciągniemy i podbijemy. No i teraz tak to będę tak to będę wszystko subiektywnie robił, czyli teraz tu i później gdzieś tu, a tego już nie będę nagrywał i potem pokażę drugi palik, w jaki sposób to robię. Bo szkoda tego czasu. Jednak troszkę inne rozwiązanie znalazłem, jeśli chodzi o skręcanie tego. Nie będę tego robił w ten sposób, jak wam pokazałem na początku. Lepiej zrobić to w taki sposób, czyli mamy tutaj te dwa T. Tam, gdzie nie ma i nawet gdzie jest wbity ten skrobl, znaczy ten wygięty prostuje, skręcam go z tym dookoła W rękach to robię maksymalnie ile się da. Jeśli ktoś ma słabe dłonie, to może kleszczami to robić, kombinerkami. A ten drugi, o ten drugi. I tak wszystkie, jak widzicie. I jest to lepsze rozwiązanie, bardziej to chwyci, usztywni. A to drugie rozwiązanie jednak było nietrafione. Tak jak wam powiedziałem, robię to pierwszy raz, więc wszystko jest wymyślane na poczekaniu i wszystkie moje pomysły wam przekazuję. Możecie się uczyć na moich błędach, bądź nauczyć się tego, czego przykładowo nie popełniłem. Ja robię to w taki sposób, pokazuję to. Niestety, ale brakło mi pamięci na telefonie, co jest prawie niemożliwe, więc trochę już nagrywałem to ogrodzenie, więc na pewno to podzielę na części, bo to po pierwsze się jakoś zniszczy, po drugie, z tego co założyłem, będzie to strasznie długo wgrywać, dlatego będzie kilka części, osobno siatka, osobno te, te jak to się mówi, yy, zaszczały i po kolei. Dobra, ale wracając teraz tego, bo mi skończyło, widziałem na tym, jak to tu związywałem. Chwila, tu związywałem i tego już mi nie nagrało. Tutaj powiłem, naciągałem to od dołu pierwsze, później tu od góry, do góry maksymalnie to dociągłem i tu wbiłem kolejne dwa czy trzy, trzy jeszcze skroble. Teraz wam to pokażę jeszcze raz na tamtej siatce, w jaki sposób to naciągam i wbijam. Yy, tutaj od razu wrzuciłem sobie na drugą część i to sobie ponaciągałem teraz fajnie i teraz będę działał z kolejną tą. I robię to w następujący sposób. Jak to jest długie, znaczy jak to jest całe i ciężkie, to lubi się to bardziej bulić, dlatego przeważnie wrzucę to na kolejny ten, żeby to nie przeszkadzało, ale myślę, teraz już nie będzie, nie będzie z tym problemu. Tak więc działamy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie widać. Czyli tak, biorę, naciągam sobie to w ten sposób, że wkładam tą dłoń, naciągam to maksymalnie ile można od dołu, dociskam maksymalnie ile można do dołu, wbijam to w tym przypadku tutaj, chyba że to nie, wbijemy go tutaj w ten sposób, naciągamy to w tą stronę. Najlepiej się to robi w dwie osoby, ale czasem jest tak, jak wam powiedziałem, nie da się. Teraz tak, naciągam to do góry maksymalnie ile się da oraz w tą stronę. Znowu naciągam tą, tą ręką od tyłu, wbijam sobie go tu jedną dłonią i dobijamy.
I mamy naciągnięte. Teraz wiadomo, jak wam powiedziałem, lepiej naciągać i wbijać po kolei wszystkie, albo co drugie, ale ja na razie będę tak jakby wbijał to co kilka, bo tym razem akurat mi nie wychodzi to w tym, dlatego to będę musiał zrobić w ten sposób, że go tu nabiję. Naciągamy, jak widzicie, w ten sposób. No, nie spodziewałem się, że aż ty-, tyle pójdzie, wam powiem, na to ogrodzenie, ale ciężko nagrać filmik pokazując wszystko dokładnie w ciągu dziesięciu minut. Powiem tak, nagram jeden filmik taki dziesięciominutowy, taki ogólny. Jeśli kogoś będzie interesowało, żeby to zobaczyć dokładniej, no myślę, że tu już będzie ok. Chyba że tu by go jeszcze nabić. Tak zrobimy, tu jeszcze nabijemy. Jeszcze jeden. Tak bardziej na wyczucie. Czy cztery zrobić, czy co drugi. Tak mniej więcej to wygląda. Nie jest to jakoś nie wiadomo jaka siatka. Też moje podłoże nie jest idealnie proste. I też robi utrudnienie. Tak więc tak, w ten sposób to dobijamy. Albo cztery, jeden, tak równoczesne jakby odległości zrobić. W ten sposób wygląda. Następnie znowu siatkę rozwijam. Możecie to na podłodze sobie tak rozwinąć w ten sposób. I aż do następnego tego. Nie będę już wam tego tak pokazywał. Albo dobra, pokażę wam to jeszcze. W ten sposób naciągamy. I robimy to o tak. I to samo robimy. Zostawiamy tu i to samo robimy tu. Znowu naciągamy. Trochę to jakieś gładkie, chyba jest to czymś namazane. Bo robiłem w rękawicach, tego nie czułem. A teraz właśnie to odczuwam. Jakimś smarem albo czymś, nie wiem. Tak standardowo. Mamy to postawione. Naciągamy dół, wbijamy dół, naciągamy do góry i w bok, góra. Później subiektywnie co kilka tam wbijać. Jeśli macie dużo stempli, nie oszczędzajcie. Nie stempli, skrobi nie oszczędzajcie.
Nie oszczędzajcie, po prostu wbijacie co, co kawałek. Tutaj to tak podwinąłem, bo to było to łączenie. W ten sposób to wygląda. Ten kawałek, który mi stąd został, tu by mi brakło, więc go wykorzystałem tutaj na yy, taki zaszczał, tu jeden taki zejście, zaraz wam pokażę. W ten sposób tutaj to wykorzystałem. Tutaj to również połączę, jeszcze mi został ten kawałek i tam. No ale ogólna zasada wam już pokazałem, jak to wygląda. W ten sposób wygląda, jak się to siatkuje. Film będą podzielony, nie wiem, czy to zrobię na części, ale jakoś to postaram się podzielić, bo z tego co wiem, chyba tego jest trzy godziny, ale pokazałem wszystko od korowania, od przygotowania, od smarowania desterbitem, czym smarować, czym, czy rozcieńczać, czy nie rozcieńczać, jak robić zastrzały, jak to odmierzyć, gdzie te zastrzały, jak zrobić granice, wyznaczyć sobie, gdzie macie drogę, jak kamienie są, jak sobie po prostu poradzić, gdzie macie daleki spad gdzieś, że kamień jest przykładowo cztery metry utopiony na dole, tutaj macie cztery metry wyżej, kamień drugi. Też to wszystko pokazałem, w jaki sposób to zrobić, żeby granicą wyjść. Wszystko jest pokazane na tym filmie, będzie to podzielone. Tak więc to tyle. Tak to wygląda, więc zapraszam do oglądania wszystkich części z tego filmu. Nie wiem, jak to będzie podzielone, bo to tak nagrywałem z doskoku, bo trochę robiłem ogrodzenia, później zrobiłem znowu co innego, później znowu to i tak skakałem trochę z tym, bo tak w trakcie pracy tutaj tak to wyszło. Tak więc tak to wygląda. Ogrodzenie postawione. W ten sposób to wygląda. Tu jest zewnętrzna strona drogi. Jest w ten sposób to wygląda. I to wszystko, myślę. Zapraszam Was na kolejny filmik związany z budową. Jak się Wam filmik podobał, dajcie łapkę. Tutaj jest subskrypcja. Będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami. Tutaj oczywiście zastrzały również powbijałem. Eee, tak więc myślę, to wszystko. No tak więc tak wygląda siatkowanie. I to myślę tyle. W zasadzie wszystko już w tym filmie pokazałem, jak wygląda ogrodzenie. Jedynie jeszcze nie pokazałem zastrzału jakby rogowego, ale to jest ta sama zasada, tylko że po prostu wbijacie tutaj w tamtą stronę i jest zakończone. I jest zakończony jakby ten zastrzał cały. Nie szałowanie, tylko zastrzał. Już mi się to myli, bo muszę deskę zamówić jeszcze. I teraz no dobra. Myślę, że to wszystko. Zasada jest ta sama, wszędzie tak samo naciągacie, wbijacie. Jeszcze Wam nagram osobny filmik związany z bramą wjazdową, w jaki sposób z tym poradziłem, z czego zrobiłem, na co zwracać uwagę i tak dalej. Tak więc to tyle. Jak się Wam podobało, jak wam powiedziałem, zostawcie łapkę, piszcie komentarze, jeśli macie jakieś pytania, jakieś pomysły inne, jak to można było zrobić, to piszcie. Tutaj widzę, trochę desterbitu mi odeszło. Mówiłem wcześniej, że to będę smarował, ale stwierdziłem jednak, tu od góry tego nie będę smarował. Najważniejsze jest to, co to jest w ziemi. A dlaczego? Dlatego, że kosiarką, gdy będę kosił kosą spalinową, i tak to uszkodzę z tej strony. Więc yy, szkoda czasu, szkoda desterbitu. <clears throat> No dobra, to dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia, zapraszam Was na wszystkie części związane z ogrodzeniem. Tam jest dokładnie szczegółowo wszystko powiedziane. Jak czegoś nie wiecie, pytajcie śmiało. Tak więc do zobaczenia. Hejka.